Okej, jesteśmy tutaj, ja to zaraz wam wytłumaczę, o co tutaj chodzi. Momencik, momencik. Opa, opa. Mamy. Tyle może więcej, bo teraz będę głównie grał, a nie gadał. O. Dobra, już jedziemy, ja sobie nagrywanko włączyłem i git.
Nagrywasz?
Koleś się we mnie zamienił.
Patrzcie, co tu się dzieje.
Okej.
Mam w cholerę medów, jestem na live'ie Rocka i sobie
Błąd.
Nagrywasz?
gramy.
Aha, jestem niebieski. What the hell?
Ja tutaj się będę skupiał bardziej na grze niż na komentowaniu, więc nie zdziwcie się, że będę bardzo
Ej, Szejk, nagrywasz?
Jesteś niebieski, jesteś niebieski, trzeba go.
mało gadatliwy.
O, na przykład tutaj.
Po co Uber na jednego grubasa?
Sorry.
<laughs> On mnie tam tak. Biegnij, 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 biegnij. Jest.
Kiedy wrzucisz?
Dzisiaj może, zobaczę.
Znowu nie ten kolor.
Cholera.
Szpieg by nie biegał jako szpieg.
Czapka fajna.
Odleczmy się jeszcze tu. Jest.
Co się stało z rakietą?
Au, au.
Otworzyła się, Boże święty. Ram pam pam pam.
Mam.
Prujemy, panowie, bo coś nam nie poszło, kurczę, już mam 5 zgonów.
Dawajcie apteczkę. Ach, dziady.
Nie będę Szejk, gdzie ty jesteś?
Przy rakiecie samej.
Aha, idę, okej.
Ech. Dużo było tego towarzystwa.
Poczekaj.
Bierz medyk, bierz medyk ty, paliwo.
Co za piękna rozgrywka, co za szaleństwo.
I jedziemy.
Tu się rakieta wznosi, tu opada. Można by pomyśleć, że to jakiś film XXX. A nie gra, ale to gra jednak.
Schowajcie się, bo snajper wali stamtąd.
Respawnuj. Dobra, dobra. Nie salwujcie, tylko grajcie.
Dzięki, Rock. Nie wiem, skąd tak prują, kurna, dwóch snajperów, fuck.
A, ua, ale wpadłem pod kosiarę, ła. Rany boskie.
Żyje Szejk?
Hej, cześć wam wszystkim. Hej, jak się macie? Na pewno świetnie. Piękny dzisiaj dzionek. Nie za gorąco, nie za zimno. Chociaż właściwie trochę się gorąco robi. Team Fortress 2.
Czterech snajperów, cholera.
Bardzo, bardzo urocza zabawa. Boże, jak ja lubiłem w tą grę grać. Czemu ja się w nią przestałem bawić? No bo miałem inne zajęcia.
Aaaa!
Paj, szejku.
Wznosimy się, wznosimy się.
Ojej.
Ech, się musiało tak skończyć.
Jak mi słychać, Shake?
Ale odważnie, dzielnie wpadłem do tego tunelu, dmuchnąłem płomieniami i uciekali w przerażeniu.
Zobaczymy, co z tym setem zrobię.
Gruba skrzyczał: ała, ała, płonę, a ja biegłem za nim. Bez żadnych skrupułów. Zwycięstwo! Jej, to mnie przerzuciło do tego teamu. Ja byłem w czerwonych i miałem ten... A, ta hell, miałem 2-0.
Jak mi słychać, Shake?
Dobrze cię słychać, panie kolego.
Gdzie jesteś?
Dzięki.
Gdzie jest? Chodź.
A! Nie trafiłem w przejście. Ogi, mój miotacz się tak nazywa.
Dobra, lecimy. Ja pierniczę, ile lekarzy.
Uwaga, snajper tutaj się czai.
Nie przesadźmy, za chwilę będą sami lekarze.
O masz, o masz.
Ktoś tutaj zginął. Się nie dopędzę tego gościa. A skubaniec w tam.
Shake, kiedy wrzucisz nagranie?
One!
Dzisiaj chyba.
Już mówił.
Dzisiaj wieczorem spróbuję. Spróbuję skleić w ciągu dnia, skonwertować i wrzucić.
Gdzie na mojego lekarza? Why, tak.
Kurczę, wrzuciłem wam dwa nagrania z Team Fortressa, z Orcs jedno i jeszcze wam mało? Ja pierdzielę.
No.
Dobra, trzeba się ogarnąć, bo padam jak chcą.
Się nie dało zrealizować, sorry. Dobra.
Poszukajmy snajperów.
Ciśnij, drogi roku. Mój Boże, jak przyjemnie się gra Pyro. Jest szybki, silny, błyskawiczny i ma dmuchnięcie, ogniste dmuchnięcie. Tak jak Rojo po imprezie.
Lecimy.
U, żyjemy. O, wiedziałem, że tam może być śmiech.
Hello!
I to ruski banan. Mój Boże, w ilu ja cię grach spotykam.
O, ale zwiał.
Uważaj! Leczcie się nawzajem, nawzajem się leczcie. Ja nie padnę, ja mam dużo HP.
Podlecz, podlecz.
Tutaj się schowamy na moment i zaraz znowu wyjdziemy po tych snajperów. Niech się zrespią.
Lecimy, lecimy.
Schowaj się, żeby cię nie było widać. O, właśnie dlatego.
No wiem właśnie.
Chowajcie się, żeby was snajper nie widział, no.
Kto kogo, kto kogo? Uuu, już byłem tuż przy apteczce. A niestety, poświęciłem medyka niechcąco. Bo zacząłem biec za snajperem.
<laughs>
Ale cóż, no. Nożem w plecy, nożem... O, tak jest. Brawo, Shiny.
I tyle w temacie. Lecimy na nich, dawać, na respa im wbiegamy. Odpalcie Neubera, jednego. Prosektor, dobrze.
Wznosimy się ku górze, nasza rakieta rośnie, tak jest. Załaduj do rakiety. Jej! Woo, woo! O, <laughs> tego nie widziałem jeszcze. To coś słabo ta rakieta poleciała, powiem wam szczerze.
Kurczę, Rock mnie goni w statach.
Fatalnie, fatalnie. Bardzo fajnie się gra. Co tu dużo gadać.
Medyk! No grubego leczcie, cholera, spaj, spaj, spaj! Alien czy ktokolwiek, kurna, no zaczyna się. Do blue nie da rady iść, cholera.
Ale spajcowałem.
Listek!
O mój Boże. Spajcowałem cały zespół przeciwny. Znowuż.
Oj, cholera, cholera. Ja chcę do blue. Ja chcę do blue.
Ach, to się musiało w końcu skończyć. Kończy się, wszystko kończy. Taka już jest... Tak to już z końcem jest.
O, dobra, mam medyka. Idziemy tankować paliwo.
Lecimy, lecimy.
Wskakuj tu sobie.
Nie głupio. Pistolero. Uła! O rany boskie, ale mnie przycelował.
Do toalety, idę ze dwóch. Okej, jestem.
Ja cię kręcę. Ludziowie, ludziowie, biegnijcie, przecież... Nie, ja się nie wymieniam.
Sorry, nie było mnie, już jestem, już jestem, już gram.
Nie wiem, jaka jest wartość tego sprzętu i się nie wymieniam.
Rock nie umie handlować, ha, ha, ha.
Shit. Ale ładnie było, panowie. Ładnie było.
Yes! Co za akcja w ostatniej chwili. Nie, no nie, dali radę, ale ból. Dobra. Jak to się zmieniało, te rzeczy?
<laughs>
Czekajcie. Edytuj ekwipunek. Przedmioty. Okej. To są te, tak? Lasyk. Mam. Na głowie coś mam ciekawego? Taką czapkę sobie założę.
Ruski banan. Ruski ty, cholero, ty.
No to wchodzimy.
Ah.
Wow! <laughs> What the hell? No to mi się podoba.
Fuck.
<laughs>
Idziemy, idziemy, trzeba ich obiec.
Oh yeah. Baloniki, pięknie. <laughs> O rany boskie, jakie to śliczne jest. Gaz, koledzy.
Nie ma problemu, mogę przybić piąteczkę.
Aj, w końcu mnie zjarali. Co za dzień. Czuję się jak w tej specjalnej krainie Diablo 3.
Proszę bardzo, panie Sowa. Opa, opa. Tak będziesz.
Oh yeah.
U mnie na nagraniu być to nie problem.
Będę na nagraniu szejk?
Jeszcze jak śmiesznie mówią.
Będę szejk?
Będziesz, będziesz. Wszyscy miecie. O, masz Amber Charge. A, Gary move out. Schowaj się, niech się zamknie, niech się zamknie.
Dzięki, szejk.
O, i teraz wychodzimy.
O, Wither Charge. Łasie.
Słucham, co tam się ktoś pytał, bo nie słyszałem.
Nie, już nic.
Wither Charge, ale... Ja zwariuję. To jest ostatnia gra, ja muszę potem iść do pracy. Tak, tak.
Będę na nagraniu, szejk.
Shit. Kurde, się tu medycy szpiedzy się czają.
Piątkę przybij, szejk.
Jedziemy. O, wow, jaki unusual. Na bogato, panie Locker.
Trochę przegrywamy jakby. Nie. Co za obraza, co za zniewaga. Kurde, wpadli do tego. I nas po prostu zdewastowali.
Mam UB.
Wstyd i hańba.
Odpal, odpal, odpal! Shit.
Ech, cholera, cholera.
No i dupa.
No i tyle.
Dobra, rok skończył, ale jeszcze zagram.
Spadamy.
Jeszcze zagram jedną rundkę.
Piątka, szejk.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Chodź tu. Chodź, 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 piąteczka.
O, moja tapetka się pojawiła wielka.
Dziękuję, szejku.
Nie ma sprawy, naprawdę.
Tak, bo tu miałem okno tego.
Będę na nagraniu.
<laughs> O!
No to najważniejsze.
Okej, tak można powiedzieć.
Rok wyszedł i już wszyscy wybywają.
Super, fantastycznie, fantastycznie się grało.
Ja jeszcze rundę zagram.
No i dobrze.
I ten, ale ja teraz mam inne bardzo ważne zajęcia, jestem tutaj praktycznie od 11, więc do rychłego zobaczenia. O godzinie 3 jest Max Payne na YouTubie, jeżeli ktoś oczekuje na to, to może go to zainteresować.
Ajajaj.
A tymczasem pozdrawiam Was bardzo serdecznie.
Cholera.